Serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Nazywam się Marta Czech, dziś ze mną Włodzimierz Skalik, wiceprezes naszej partii, Piotr Heszen, członek Komitetu Politycznego Korony, a także Marcin Kuśmierczyk, przewodniczący Okręgu Podwarszawskiego naszych struktur. Szanowni Państwo, dziś dwudziestego czwartego sierpnia, dzień hucznych obchodów niepodległości Ukrainy. Uwaga, nie tylko na Ukrainie, ale przede wszystkim w Polsce, w Warszawie, na Placu Zamkowym, przy aprobacie prezydenta Polski Dudy i prezydenta Warszawy Trzaskowskiego. Wiele miast w Polsce poszło tym tropem i samorządowcy choćby Wrocławia, Poznania, Krakowa czy Gdańska na koszt Polaków finansują Ukraińcom hucznie, wystawnie, szumnie, z rozmachem to świętowanie. Żeby było zabawnie, trzeba tu wspomnieć, że niektórzy okazują się być nawet, jak to się mówi, świętsi od samego papieża, bo są miasta w Polsce, gdzie Dzień Niepodległości Ukrainy trwa nawet kilka dni. Trzeba również zaznaczyć stanowczo, że Polacy nie godzą się na to, że to niepolskie święto, ta niepolska rocznica jest finansowana z ich kieszeni, z kieszeni polskiego podatnika. Wystarczy napomknąć, że dziś w Warszawie na Placu Zamkowym odbywa się koncert, gdzie występują między innymi tak zwane gwiazdy Eurowizji. Dopowiedzcie sobie Państwo sami, ile to wszystko może kosztować. Nasuwa się pytanie, ciśnie się ono na usta, czy to jeszcze Polska? Mówiliśmy już o tym, że władze w Polsce zachowują się tak, że rysują nam taki obrazek, jakoby Ukraina miała dwóch prezydentów, dwóch premierów, teraz już Kijów ma więcej merów, a Polska, a Warszawa nie ma żadnego. Mówiliśmy już i powtarzaliśmy to głosem naszego pana prezesa i naszych działaczy. Nie przenoście nam stolicy do Kijowa. To nam Kijów przenoszą do Warszawy. No, brak słów na tę nadgorliwość, szanowni państwo. Dlatego dziś w tym szczególnym dniu warto po raz kolejny dobitnie zasugerować władzy, to wy przenieście się na Ukrainę, skoro ta Ukraina tak bardzo wam się podoba. Polacy nie chcą, by rządzili nimi słudzy narodu ukraińskiego. To jest Polska i chcemy, żeby Polska była polska, a nie ukraińska, ani żadna inna. Zapraszam teraz Marcina Kuśmierczyka.
Szanowni Państwo, wczoraj na ręce prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego oraz prezydenta Andrzeja Dudy złożyliśmy pismo dotyczące właśnie obchodów Dnia Niepodległości Ukrainy w, na Placu Zamkowym w Warszawie, z którym nie zgadzamy się, żeby się odby, odbywało u nas w, w stolicy. Nie, uważamy, że Taki dzień w ogóle nie powinien być obchodzony w, w Polsce, a w szczególności, gdy Polska nie wywalczyła nic w, w związku z ekshumacją ofiar rzezi wołyńskiej na, na, na Wołyniu. To też zawarliśmy tutaj w piśmie, że domagamy się tej ekshumacji. W, w, aktualnie wiemy o tym, że ekshumacje, odbywają się ekshumacje żołnierzy Wehrmachtu, więc Niemcy mogą prowadzić ekshumację na, na terenie Ukrainy podczas, podczas trwania tego konfliktu, a Polska nie może. Jest to bardzo dla nas nieprzychylne i, i domagamy się tych ekshumacji. Domagamy się także przeprosin za to ludobójstwo, które odbyło się na, na, na Wołyniu i, i Kresach Wschodnich. Do dzisiaj nie usłyszeliśmy przeprosin, potępienia Bandery i banderyzmu. Wręcz przeciwnie, jest on coraz bardziej szerzony, więc domagamy się potępienia tego banderyzmu i przede wszystkim też przeprosin za Przewodów, za zabójstwo dwóch Polaków w, w Przewodowie ukraińską rakietą. Domagamy się tego i proszę Państwa, przede wszystkim domagamy się tego, żeby Polska neutralnie podeszła do tego konfliktu. Nie mam żadnego interesu w, w tym konflikcie, prócz tego, żeby nie wciągnąć Polskę do wojny. To jest bardzo ważne, szczególnie, że coraz bardziej podżegacze wojenni próbują nas wciągnąć w ten konflikt, który nie jest naszym konfliktem. Więc zakończenia, domagamy się zakończenia tego konfliktu i postawienie Polski w neutralnym stanie. I dlaczego Polsk- w Polsce nie mogły odbyć się rozmowy pokojowe, o, o, żeby za, zakończyć ten konflikt i doprowadzić do pokoju, do zawieszenia broni, żeby przesta, przestali umierać ludzie. Winą za, za to, że nie, dokoń, nie, nie odbyły się te rozmowy pokojony, pokojowe, nie dokończyły się w, w Stambule w, w zeszłym roku, jest Boris Johnson, który namówia, na, namawiał prezydenta Zełenskiego do tego, aby trwał ten konflikt, aby walczy, wciąż Ukraina tutaj walczyła o, o, o swoje jakieś interesy. Trzeba, trzeba o tym mówić, żeby ten konflikt się zakończył, ponieważ jest bardzo duże zagrożenie, że Pol- Polska zostanie wciągnięta w to. Więc dbajmy o nasz polski interes i tylko nasz polski interes, a, a, żaden, a żaden inny. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, zapraszam Piotra Heszena.
Szanowni Państwo, niejako w aneksie do tego, co mówił kolega Kuśmierczyk, chcę zwrócić uwagę na inny trochę aspekt sprawy, a mianowicie, że istota tych, choćby tych, tego święta obecnego w Polsce, tej ukrainizacji Polski, o której mówimy od samego początku tej sprawy, jest także antyukraińska. W blogosferze ukazał się kilka dni temu taki, taka wypowiedź, pan o pseudonimie Ushi. Sprawdziłem w źródłach o tym, o czym on mówił, zgadza się, każdy może sobie to wyklikać.
W internecie. Mianowicie sprawa dotyczy artykułu, który ukazał się w Newsweek Magazine już kilka miesięcy temu, bo w maju tego roku, w który, z którego wynika następujące przesłanie. Stany Zjednoczone i Rosja Putina dogadały się już co do zakresu wojny w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W rozmowach uczestniczył dyrektor C I A, C I A William Burns, dawny ambasador w Rosji, i sam Putin, wedle autorów artykułu. Podzielili więc, można powiedzieć już domyślnie, także efekt tej wojny. Jakie były uzgodnienia konkretne? Mianowicie, że Amerykanie nie wprowadzą swoich żołnierzy na teren konfliktu, a Rosjanie nie zaatakują innych państw. To pada expressis verbis w magazynie Newsweeka, czyli o stopień powiedzmy niższej publikacji niż ten Newsweek zasadniczy. I nie pada wprost efekt tych rozmów, mianowicie po prostu rozbiór Ukrainy. I tutaj po prostu tylko diabelski śmiech z tego rodzaju świąt, które tutaj w tej chwili obchodzimy. Jeszcze w tym kontekście przychodzi mi na myśl jedna postać, na którą się akurat natknąłem w lekturze ostatnio, mianowicie podpułkownik armii amerykańskiej Michael Aquino, twórca, jeden z twórców koncepcji wojny psychologicznej, twórca doktryny działania wertykalnego, z której wynika, że to obywatele państwa są jego prawdziwymi wrogami. Nawiasem mówiąc, może to kogoś zainteresuje, Michael Aquino, założyciel świątyni Seta, odnogi świąty- tak zwanego kościoła szatana, pułkownik armii amerykańskiej, uczestnik siódmej grupy operacji psychologicznych. Cóż, walczą z nami na wszystkich frontach, z nami, zwykłymi ludźmi. Spróbujmy to przeżyć. Ratunek nadprzyrodzony w niebie, a polityczny najbliższy. No przeżyjmy te wybory, przeżyjcie je Państwo z nami, z Konfederacją Korony Polskiej, będącą w Konfederacji Wolność i Niepodległość.
Zapraszam teraz Włodzimierza Skalika, nie tylko wiceprezesa Korony, ale także członka Rady Liderów Konfederacji i lidera opolskiej listy w nadchodzących wyborach.
Szanowni Państwo, stosunki międzynarodowe rządzą się wieloma istotnymi zasadami. Wśród nich jest zasada wzajemności. Jedna z kluczowych zasad. Państwo w stosunkach między państwem A i państwem B, państwo A powinno starać się zachowywać w podobny sposób, w jaki jest traktowane przez państwo B.
I gdy przyjrzymy się historii stosunków między Polską a Ukrainą, zarówno dekady wstecz, jak i w ostatnich latach, widać wyraźnie, że ta podstawowa zasada nie jest przestrzegana. Widzimy ogromną asymetrię na wielu polach, również na przestrzeni ostatnich dwóch lat. Polska niezwykle ofiarnie wspiera Ukrainę finansowo, dostarczając amunicję, uzbrojenie w stopniu zagrażającym polskim interesom, osłabiając w sposób istotny możliwości obronne Polski. I cóż w zamian? Widzimy ogromną asymetrię. W związku z tym rodzi się naturalnie pytanie, co jest przyczyną tej asymetrii? Ponawiamy pytanie, co ukraińskie służby mają w swoich archiwach na polskich polityków. Służby ukraińskie znane są z dużej sprawności, z aktywności, również w Polsce, a zwłaszcza na Podkarpaciu. Rodzi się pytanie, co te służby, jakie materiały mają odnoszące się do polskich polityków. O tym było już dość głośno, ale niewystarczająco głośno i nagle dzisiaj jest cisza na ten temat. W związku z tym mamy radę dla pana premiera, dla pana prezydenta, by usunęli ze wszystkich istotnych stanowisk te osoby, które mają wpływ na politykę międzynarodową, na których prawdopodobnie istnieją te kompromitujące materiały. Pozwólmy w końcu realizować politykę, która będzie polityką propolską, ponieważ faktycznie dzisiaj, gdy się przyglądamy stosunkom Polski i Ukrainy przez pryzmat obu państw, rzeczywiście Ukraina ma dwóch prezydentów, Wołodymyra Zełenskiego i Andrzeja Dudę, oraz trzech premierów: Denysa Szmycha, Szmyhala, Mateusza Morawieckiego i Jarosława Kaczyńskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Jeśli są jakieś pytania, chętnie odpowiemy. Dziękujemy.